Cześć, witam Was w kolejnym vlogu na tym kanale. A dzisiaj posprzątam sobie moje stanowisko do malowania customów. Jak widać, jest tu dosyć spory bałagan, więc za chwilkę będę to stopniowo ogarniać i będę Wam pokazywać, czego konkretnie używam do malowania właśnie koników. Ok, biureczko jest już w miarę ogarnięte, przynajmniej na razie. No i teraz Wam mogę pokazać mniej więcej, co się na nim znajduje i czego używam. Tutaj jest makieta, która <laughs> nie jest jeszcze ogólnie dokończona. I no to jest moje ala stare zoo, które będę w tym momencie przerabiać. Jakoś tak na dniach też myślę. Więc no tutaj jest mnóstwo różnych rzeczy, które tam kiedyś sobie robiłam i będę to sobie jakoś tam przerabiać. Tutaj są wszystkie moje ozdoby do robienia tych wszystkich akcesoriów z żywicy. Po prostu tych takich ozdóbek. Tutaj mam suszone jakieś kwiaty i tak dalej, i tak dalej. Więc to sobie tutaj siedzi. Tutaj mam moje żywice. Tutaj są trzy farby akrylowe. Jeszcze jedna gdzieś tam się powinna zapodziać biała. Tu właśnie przy okazji wzięłam tą farbę, więc ją sobie od razu tam kładę. Tutaj mamy matowy werniks, epoksy dwuskładnikowa, tutaj też jest jakaś taka ruda farba. Werniks w sprayu. Tutaj mam wszystkie moje pędzelki oraz narzędzia do rzeźbienia. Tutaj są głównie no-name'y, które czekają na customy. Są tutaj takie ala podróbki kolekciaków i szlejchów, więc część z nich jest już w trakcie pracy. Nad częścią będę jeszcze pracować, ale to na pewno też na dniach już niedługo zobaczycie. Tutaj tak są jakieś takie podstawki i tak dalej, i tak dalej, rękawiczki oraz taka mała paletka i woda, po prostu no, do farb. Tutaj mam suche pastele, takie bardziej dziwaczne kolory. Tych takich naturalnych kolorów jeszcze nie przyniosłam sobie z mojego pokoju. I tutaj niżej są farby akrylowe, których mało używam, po prostu są tutaj takie żywsze kolory, te takie bardziej basicowe mam tam, właśnie taki biały, czarny, brązowy. A tutaj mam takie małe pojemności żółtych, zielonych, niebieskich i tak dalej. Tego typu właśnie kolorków, bo po prostu większych nie potrzebuję na razie. No i co? Tak by wyglądało moje biurko. A teraz przechodzimy do dalszej części filmu. W tej części filmu zajmę się wyrobem własnego papieru. Jak widzicie, przygotowałam zużyte kartki, które porozdrabniałam na małe kawałki, a w wodzie, dzięki czemu papier był taki mięciutki i plastyczny. Potem przez taką oto ramkę z założoną gazą przesiewałam to wszystko tak, żeby mi powstały ładne kartki papieru. Tutaj dodałam do środka różowy barwnik. Na początek te kawałki przesiewałam przez tą gazę, a potem wykładałam je na suchą ściereczkę, dzięki czemu mogłam je bardzo szybko wysuszyć i już za chwilkę pokażę Wam, jak wygląda efekt końcowy.
Jak już mogliście zobaczyć, właśnie w tym momencie wykonałam sobie karteczki z tak zwanego papieru czerpanego. W każdym razie dużo osób, szczególnie na TikToku, robiło taki papier i postanowiłam sama spróbować i według mnie naprawdę <laughs> fajnie to wyszło.
Tym bardziej, że będą to karteczki, na których będę pisać dla Was podziękowania. Oczywiście będą one ładnie zrobione, bo te tutaj są dla testu, że tak powiem. Te dla Was będą trochę ładniejsze, mam nadzieję, że mi wyjdą. W każdym razie od teraz właśnie będę dorzucała, w każdym razie planuję dorzucać takie karteczki z podziękowaniami właśnie z wykonanego przeze mnie papieru do Waszych zamówień, z akcesoriami, z konikami, cokolwiek u mnie kupicie, właśnie otrzymacie takie podziękowania. Na ten moment wykonałam 5 kartek, z czego chyba jeszcze 2 albo 3 mi się suszą, więc wyglądają one tak i testowałam, jak widać tutaj, dodanie różnej ilości farby. Z tej strony wyszło jej trochę za dużo, tak jak tu, ale z tej strony jest całkiem ok i mi się w miarę podoba. Więc takie leciutko różowe kartki, tutaj dodałam właśnie najmniej farby i chyba jednak ten efekt mi się najbardziej podoba, gdzie jest najmniej farby. Właśnie tak one wyglądają. Teraz je będę przecinać, obrabiać i próbować na nich pisać. Ciekawe, czy się będzie dało. Ok, właśnie przetestowałam nowe karteczki. Tu już mam 100 pociętych tych próbnych kartek, na których sobie właśnie będę testować różne rzeczy. Więc wyglądają one tak. Wycięłam sobie jakieś takie mniejsze, całkiem większe, więc no zobaczymy, jaki rozmiar będzie ok. A tutaj już próbowałam pisać pierwszą karteczkę i wygląda ona tak. Jest to w ogóle moja pierwsza takiego typu karteczka zrobiona, więc no na pewno nie jest idealnie, ale wydaje mi się, że to będzie taki całkiem miły sposób na podziękowanie Wam. Dajcie znać, czy taka inicjatywa Wam się właśnie podoba. A tutaj w tle niestety układ ujeżdżeniowy na odznakę, którego muszę się nauczyć i tak Wam sobie to rozpisałam. I najlepsze jest to, że z tych wszystkich ścinków będę mogła na nowo zrobić kolejny papier. I tak w sumie w nieskończoność, więc ta inicjatywa robienia takich bardziej eko rzeczy mi się bardziej spodobała. No i ogólnie mam z tego naprawdę niezłą frajdę stworzenia takich papierków. Tylko no już będę pamiętała o tym, żeby nie wybierać takich drukowanych, tylko raczej same takie zużyte do rysowania czy coś kartki, albo z tuszem, bo zauważyłam, że tusz się ładnie wypłukuje, a niestety długopis, no i ten taki tusz, że tak powiem, z drukarki niestety nie, tylko tusz z pióra mi się ładnie właśnie wypłukał, a reszta pozostała, no więc no na przyszłość będę robiła po prostu kartki bez zdrukowanych rzeczy, ale ogólnie wydaje mi się, że jak na pierwszy raz nie wyszło to źle. No i co, to było chyba na tyle w tym filmie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie znać, jak Wam się to wszystko podoba. Do zobaczenia, cześć i do jutra. Pa!